Nie wierzę. A może jednak? Nie. A może jednak? No dobra. Hej, cześć, witajcie. Tutaj Alan z nową serią Outlast. Mam zamiar przejść całą grę i się trochę boję, bo jestem bardzo strachliwym człowiekiem, jeżeli ktoś nie wie. Zaczynamy grę. Tam był save, bo siostra grała z Leksza i ten. Dobra, jedziemy do...
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior. Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some of those flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Ja chyba oszalałem grając w to, tak szczerze, no ale...
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Da się to jakoś przyspieszyć? Tak, wiem jak się skończy Outlast, wiem co się w tym dzieje.
So do keep all pets and children indoors between the hours of 10 and 3.
Ale i tak się tego strasznie boję, ponieważ to jest jednak straszna gierka, a ja siedzę sam w pokoju, więc się boję. Mount Massive Asylum. Szpital psychiatryczny. Nie, sorry. Asylum to jest azyl. Azyl Mount Massive. Dobra, parkuj. Staram się szybko zrobić tą serię, bo po prostu ta gierka mnie przeraża. Dawaj, bierz to. Tu sobie przeczytajcie, spauzujcie sobie i ja tam potem do tego wrócę. Nie chcę przedłużać. Tu kamerę bierze. Dobra. Przed gierką zmieniłem sobie z lekcji ustawienia, gdzie jest na noktowizor. Dobra. Dobra, działa. No, nie mam notek, ale mam dokument. Whistleblower, ten dokument. Dobra. Nie, dobra, dobra, kamerujemy. Dobra, to jest szybkie otworzenie. Piszemy, piszemy. Co napisał? Przeczytajcie sobie. Mam mega stracha przed tą grą. Luj w oknie idzie. Cześć.
Tu jakieś w ogóle wojsko czy co? Nie, dobra, wyłączymy kamerę. Drzwi zamknięte, oczywiście. Najbardziej to chyba się boję tych nagłych przeskoków z akcji do akcji. Tu zamknięte jest, to pamiętam. Dobra. Zastanawiam się, co ja robię. Moment, próba skoku. Dobra, tak skaczę dalej. O, gaśnie światło, oczywiście. Tu nic zapewne nie ma. Ech, co ja robię? Weź tą łapę, bo... Ksiądz. Nawet nie wiecie, jakiego mam stracha. Dobra, wiedziałem, że to się stanie. To jeszcze pamiętałem. Tu nic nie ma. Dobra. Szukamy baterii oczywiście. Ale cień, Jezu! Ma taki dziwny cień ten koleś. O, notatki. Fajnie, fajnie. Idziemy i czytamy.
Muzyka nie strasz. Dlaczego sikasz w pory? Zamknięte. Tu? Zamknięte. Czemu mam głupie wrażenie, że tu jest po prostu... Jezu. Poszli ode mnie. Ja... Nie wierzę w to, co robię. Dobra. Głośniej nie możesz? Jezu. Dzikus. Dzikus. Ej, on mnie nie będzie gonił? Gdzie jest jakiś safe w ogóle? Jakikolwiek. Dobra. Tam się coś rusza. Oni nie mają co robić. Sorry w ogóle, że bez kamery. Ale nie posiadam. Tu jest zostawione, to nie ma co. Ja się boję w ogóle... Tu jeszcze pamiętam. Jezu! Wiedziałem, a i tak... Pamiętałem, a i tak się przestraszyłem. Ja pierdzielę. Tylko czemu on się tak wydarł? Dobra muzyka, cicho siedź. Tu jak się coś poruszy, to mam
They killed us. They got out.
taką gęsią skórkę.
The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out.
Out of this terrible place.
Zdechł. Ło. No nieźle. Uspokój oddech, chłopcze. Tam nic nie ma. Postaram się cały czas iść do góry. Znaczy nie do góry, tylko do przodu.
Little pig.
Wiedziałem. To już to pamiętam. Mhm, pewnie. Siema.
And who are you, then?
O, mam zimne ręce. Nigdy nie miałem takich zimnych ręce. Rąk. Sorry, rąk.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Umiecie angielski, nie? Escape the Asylum SS. Muszę znaleźć kartę. Dobra. Nie rozumiem, po co w to gram. Skoro wiem, jak to się skończy. Ale wy lubicie chyba patrzeć na tak... Jak ktoś się boi, wy chyba lubicie na to patrzeć, nie? Co to jest? Komputer przewrócony. Krwi pełno.
Głośniej to zamknij, głośniej. Tu jeszcze jeden komputer? Ile tych komputerów oni mają? Wy tam sobie zapauzujecie i przeczytacie, nie? Tu jest wyjście. Tam jest koleś. On żyje. Myślałem, że tu drzwi są jakieś. Spokojnie, kolego. Dobra, czy są ci posrani? Kino? Sorry, to notka jest. Dobra. Mniej więcej wiem co, gdzie, jak iść, no ale... Gdzie jest safe, ja się pytam. Zamknięte. Dobra, bo oni są chorzy. Jezu, ta muzyka mnie zawsze przeraża. Nie wyskoczył na mnie? A nie, tu już byłem, tu już byłem. Ej, ale... Gdzie ja mam iść?
Aha, dobra. Inwentarz, dobra. Lol, przeszłem przez to. Wypadł, Jezu! Wypadł, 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 wypadł! Nie trzep się tak, won! Jak tylko zobaczyłem tą myszkę, że mam poruszać myszką. Jezu! Podczas fapania moje ramię tak nie szło. Jak teraz. Co, że tu mam iść? Nie. Gdzie ja mam iść? Nie, dobra, to już jest za dużo na mnie. Zaczniemy gdzieś tutaj, nie wiem, jakoś tutaj, ja wrócę się tutaj jeszcze. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia. Nie no, zobaczę najpierw, ile jest filmiku, ale dzięki za obejrzenie. Nie będzie łapek, nie będzie serii, bo to już jest straszna seria dla mnie. Jestem strachliwym człowiekiem, po prostu nie wytrzymuję na takim czymś. Dzięki, narka.